Cześć, dzień dobry, ja jestem Silver, a to jest Magic4Fun. Jeżeli zastanawiacie się, moment, przecież ja te filmy już gdzieś kiedyś widziałem. Owszem, macie rację, jest to cykl poradników, który już był na moim kanale dawno, dawno temu, w sumie jakieś 160 filmów temu, ale postanowiłem w związku z tym nakręcić je od nowa, ponieważ ja potrafię już lepiej montować, a poza tym część zasad się zmieniła, a chciałbym, żeby ten poradnik był jak najlepiej wykonany, ponieważ wiem, że wielu osobom może się przydać, a szczerze mówiąc tamte stare są, no niestety, tak sobie wykonane, patrząc z perspektywy czasu. Tak więc, jeżeli jesteście nowymi widzami, to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych części tego poradnika oraz innych poradników związanych z Magiciem, z Gwintem lub z Yugioh!, co tylko lubicie. A jeżeli jesteście moimi stałymi widzami, to zapraszam do oglądania serdecznie i zobaczcie, jaki przeskok technologiczny zrobiłem przez ostatnie 2 lata. A tak w ogóle to dzisiejszy film opowiem Wam o tym, czym właściwie jest Magic the Gathering, skąd się gra wzięła i w miarę o takiej trochę historii tej gry i o tym, czym właściwie teraz jest, więc myślę, że dużo fajnych, ciekawych rzeczy. Lecimy.
Program powstaje przy wsparciu sklepu Planeswalker.pl. Single, produkty sealed, akcesoria wszelkiego rodzaju, turnieje stacjonarne i o wiele więcej znajdziecie właśnie tam.
Chcesz pograć MTG w Krakowie? Wbijaj do Magic Cafe, gdzie czekają na Ciebie różnorodne turnieje, a także produkty i karty. Podtapuj sobie. W najbardziej magicowej miejscówce w mieście.
Magic the Gathering jest obecnie najpopularniejszą, jeżeli chodzi o takie tradycyjne, nazwijmy je papierowe gry karciane. Jest to trading card game, czyli po prostu kolekcjonerska gra karciana. Myślę, że znaczne wrażenie może też zrobić czas jej funkcjonowania tej naszej gry, ponieważ światło dzienne ujrzała ona ponad 20 lat temu w 1993 roku i święci już sukcesy w takim razie ponad 20 lat, więc powiedziałbym, że jest to czymś, czym bardzo mała ilość gier może się pochwalić. Pomysł zawdzięczamy temu tutaj przyjemniaczkowi, on nazywa się Richard Garfield i jest to pan doktor. I można powiedzieć, że jest to człowiek, któremu po prostu się udało, ponieważ on, owszem, miał pomysł na bardzo, bardzo dobrą grę, ale miała to być gra planszowa. Jednak gdy udał się do wydawnictwa, czy też do po prostu firmy Wizards of the Coast, no to niestety nie byli oni jeszcze tak potężni, jak są obecnie i nie mieli dość dużo funduszy, żeby taką grę wygrać, ponieważ naprawdę trzeba mieć dużo, dużo pieniędzy, żeby wydać dobrą planszówkę. Kazali im po prostu, rozpoznając potencjał, skrócić tą grę, zrobić ją prostszą. No i w ten sposób właśnie powstała karcianka, która jest rozwijana po dzień dzisiejszy. Obecnie Magic odnosi coraz większe sukcesy, a znajomością gry chwalą się praktycznie wszyscy. Już nie mówię tylko tutaj o graczach, ale są też gwiazdy kina, sportu czy telewizji. Ciekawostek, MTG pojawiło się na przykład w jednym z odcinków South Parku, gdzie oczywiście mieliśmy do czynienia z całkowitą komedią i takim troszkę przekręceniem tej gry, ale wciąż było widać, że jest to nawiązanie właśnie do Magica.
Oraz również mogliśmy zauważyć dość duże, powiadam, fragmenty Magica, na przykład w filmie Uczeń Czarnoksiężnika. Fabularnie. Gra jest starciem dwóch potężnych magów, którzy stają naprzeciwko siebie i miotają w siebie kulami ognia, piorunami, ogólnie rzecz biorąc potężnymi zaklęciami. Przy okazji przyzywają też potężne kreatury, by za nich atakowały oraz ich broniły przed agresją przeciwnika. I my mniej więcej będziemy robić właśnie to samo. No ale właśnie a propos my, gracze. Jeżeli chodzi o taką faktyczną rozgrywkę, to pozornie wydaje się ona dość prosta. Dwóch graczy siada naprzeciwko siebie, by toczyć pojedynek z użyciem przygotowanych wcześniej już z olbrzymiej, olbrzymiej puli kart talii. W naszą talię wliczają się karty zaklęć, karty czarów, karty uroków, ekwipunki, kreatury i wiele, wiele innych, ale o tym to dowiecie się już w przyszłych odcinkach. Użyciem lądów służących w grze jako zasoby many, czyli magicznej energii, zagrywane są coraz to potężniejsze karty. Realizowane są coraz bardziej podstępne plany oraz strategie. No i wszystko to robimy po to, by zlikwidować życie przeciwnika do zera. Oczywiście nie jest to takie proste, jak się wydaje. Spójrzmy na chwilkę na karty. Są one przepiękne. A dlaczego tak jest? Dlatego, że każdy najmniejszy art w tej grze jest tworzony ręcznie przez artystów. A oni, jak widać, nie szczędzą sił. Tak więc każda karta jest takim małym obrazem, małym dziełem sztuki. Więc jest to kolejny aspekt tej gry, który należy docenić, ponieważ w każdą najmniejszą kartę, nie tylko z pozoru tak technicznego, jest włożone mnóstwo, mnóstwo trudu. Sama gra, jeżeli chcemy być bardzo dobrzy, podobnie jak szachy czy poker, wymaga od nas zaangażowania dużej ilości czasu, dużej ilości wiedzy, sprytu oraz różnego rodzaju innych umiejętności. Najlepsi gracze jednak mogą osiągnąć bardzo wiele, na przykład sławę czy dość spore zarobki. W ciągu roku organizowane jest wiele dużych turniejów, w których pula nagród może wynosić od kilku, nawet do kilkudziesięciu tysięcy dolarów, a więc faktycznie jest o co się tutaj zmagać. Podobnie jak w innych grach tego typu, tak i tutaj w Magicu mamy zawody również drużynowe, ale też nic nie stoi na przeszkodzie temu, żeby jakiś tam pojedynczy, samotny wilk dał sobie radę i został mistrzem świata. Teraz zejdźmy jednak troszeczkę na ziemię, no bo powiedzmy sobie szczerze, mało kto ma szansę zostać mistrzem świata, prawda? Trzeba mieć po prostu możliwość poświęcenia całego swojego praktycznie życia, żeby to osiągnąć, a nie każdy ma na to ochotę, niektórzy chcą się po prostu dobrze bawić. No i właśnie, o co chodzi tutaj? Możecie zostać mistrzami waszego kraju, możecie zostać mistrzami waszej sceny lokalnej. I to już jest jak najbardziej osiągalne. Ostatecznie przecież co chwilkę odbywają się prawdopodobnie dość niedaleko was turnieje Magica w sklepach, na przykład z grami. Wystarczy zrobić sobie talię, przyjść na turniej, zapisać się i grać. A potem to już tylko musicie pokonać kilkanaście osób, wygrać kilka rund, no i jesteście pierwsi. Jesteście czempionami. Jeżeli dobrze Wam pójdzie, to do domu możecie wrócić już nie tylko z taką zwycięską miną, z poczuciem dobrze spełnionego obowiązku, chociaż obowiązkiem to bym tego nie nazwał, ale możecie przede wszystkim wrócić z podreperowanym budżetem. Sprawa jest dość prosta. Jeżeli ktoś potrzebuje karty, a Wy ją macie, bo na przykład ją przed chwilą wygraliście, możecie mu ją odsprzedać. I to często, gęsto za niemałe pieniądze. Być może o tym już wiecie, ale jest duża szansa też, że nie macie o tym w ogóle zielonego pojęcia, no bo jesteście całkowicie nowymi graczami. Są w tym kraju osoby, które żyją po prostu z tego, że handlują kartami. Często, gęsto mają sklepy internetowe i handlują nie tylko na Polskę, ale też za granicę. Tak więc można Magica oprócz traktowania jako grę zamienić również na biznes. Więc każdy może odnaleźć jakiś aspekt tej grze dla siebie. No ale dość już o pieniądzach, bo najważniejszym, jak dla mnie przynajmniej, aspektem tej gry jest community. W Magicu ludzie są bardzo otwarci na inne osoby, są sympatyczni, życzliwi, uśmiechnięci, no i przede wszystkim pomagają nowym graczom. Możecie nawet dostać podstawowe karty za darmo, jeżeli takie potrzebujecie, no bo każdy kiedyś zaczynał i większość osób dalej to pamięta, bo to były w sumie najpiękniejsze czasy dla każdego z graczy. Z własnego doświadczenia powiem Wam, że z ludźmi od Magica można pogadać właściwie o wszystkim. Można sobie pożartować, no i po prostu się dobrze bawić. A przecież no właśnie o to w grach chodzi, prawda? W każdych grach. Żeby się bawić, cieszyć, no i najlepiej jeszcze się czegoś przy okazji nauczyć. No a Magic spełnia dokładnie wszystkie te cechy. Tak więc co właściwie pozostało mi powiedzieć. Łapiecie za deck, idźcie na turniej i gracie. Tylko jedna sprawa, nauczcie się porządnie zasad, żeby po prostu nie utrudniać życia sobie ani innym. A jak się nauczyć zasad? Prosto. No nie chwaląc się, myślę, że jeżeli chodzi o język polski, to mój kanał będzie takim jednym z najlepszych miejsc, gdzie możecie poznać zasady Magica oraz różnego rodzaju takie sztuczki, które mogą się Wam przydać. Dowiecie się, co kupować, jak kupować i jak grać. A to jest w sumie wszystko, czego potrzebujecie jako początkujący gracze. Tak więc zachęcam Was, żebyście sobie wpadli na playlistę poradników do Magica, którą mam na kanale, ponieważ jest tam naprawdę mnóstwo, mnóstwo przydatnych filmów. Do tego oczywiście nakręciłem kiedyś poradnik dokładny, jak grać w Magica, no ale powiedzmy sobie szczerze, to było kręcone, gdy ja zaczynałem YouTube'a, no i nie jest to jakiejś najwyższej jakości technicznej. Owszem, merytorycznie wszystko jest w porządku, natomiast część zasad się od tego czasu zmieniła. No może nie na tyle znacząco, żeby jakoś nie można się było z tego uczyć, ale jednak przede wszystkim technicznie rzecz biorąc odbiega to od takiej normy, którą ja sobie teraz narzucam. Tak więc ten odcinek, ten film, który teraz oglądacie, jest początkiem rebootu, można powiedzieć, tej właśnie serii Jak grać Magic the Gathering i w ciągu najbliższych tygodni, można powiedzieć, będą pojawiały się kolejne części. Koniecznie wpadnijcie też na forum mtgnews.pl. Tam znajdziecie mnóstwo, mnóstwo materiałów związanych z Magiciem, ponieważ jest to takie forum, które zbiera w sobie praktycznie wszystkich graczy. Dostaniecie informacje o turniejach, dostaniecie informacje o nowych dodatkach oraz o wszystkim, co dzieje się w świecie Magica. Jest jeszcze jedna rzecz, o której w sumie zapomniałem powiedzieć wcześniej, a myślę, że może być dość istotna. Nie musicie wydawać w ogóle żadnych pieniędzy, żeby pograć sobie w Magica, przynajmniej na samym początku.
Możecie iść do sklepu z grami, który sprzedaje karty do Magica i zapytać, czy nie mają oni demo decków. Są to darmowe talie, które sklepy po prostu dostają i mogą je rozdawać początkującym graczom, żeby ci wzięli sobie do domu, no i zobaczyli, czy kurczę to jest dla nich, czy może jednak ich to nie interesuje. Ja myślę, że jest to świetna opcja, żeby sobie pograć ze znajomym, albo po prostu wziąć te karty do ręki i zobaczyć, czy nam się one podobają, bo to też jest ważne. Tak więc to chyba tyle. Koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych filmów, a zaufajcie mi, nie chcecie, zwłaszcza jeżeli Was interesuje ten cykl poradników. Do tego oczywiście możecie wpadać na Face'a, lajkować filmy, to jest wszystko mile widziane, bo dzięki temu po prostu też w pewien sposób community Magica się rozwija, a ja się cieszę. No i to wszystko. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia już niebawem. Cześć!